Witam Was, moi drodzy. Dziś kolejny filmik. Dzisiaj sprawdzimy sobie razem taki gadżet, który w tamtym roku sobie kupiłem, który tutaj przechodził cały rok. No teraz patrzę, już się zepsuł, także wytrzymał jeden rok cały, no ale kosztował tylko piętnaście złotych, więc sprawdzimy sobie razem, czy to rzeczywiście cokolwiek miało sens, bo piętnaście złotych niby nie jest to niedużo. Jeżeli coś tam się złapało do środka, to znaczy, że działa. Jeżeli się nie złapało, no to znaczy, że nie działa i w ogóle tego filmu nawet nie zobaczycie, także będzie usunięty <laughs> tu swoją drogą. No ale zacząłem nagrywać, może a nuż coś z tego wyszło. Dobra, idziemy tutaj, pokażę Wam, o co chodzi. Chodzi, moi drodzy, o taką lampę. To jest lampa owadobójcza na komary niby. Ona kosztowała piętnaście złotych. Kupiłem to w tamtym roku gdzieś na Allegro po prostu. Kupiłem, patrzyłem, one dalej jeszcze są. Jest to na zwykłe U S B. Ja to miałem pod zwykłą ładowarkę z telefonu podpiętą i to sobie dawało radę. Nie, nie jest to zwykła lampa taka, ponieważ ona ma tutaj u góry ma takie właśnie światła, które przyciągają komary, ale w środku ma wentylator wbudowany taki, który po prostu te komary czy inne tam muchy, nie wiadomo co jeszcze, zasysa do środka. No u mnie to cały rok przechodziło, co widać, że już jest mocno przykurzone i tak dalej. No i teraz patrzę, wentylator już nie działa. Czyli po prostu, no nie wiem, może pechowa sztuka, albo po prostu tyle to będzie żyło, ale za piętnaście złotych, no to tutaj nie ma co narzekać przecież. To nie jest jakiś tam ogromny majątek piętnaście złotych. Ale najważniejsze, co nas tutaj teraz interesuje, czy coś tam w środku w ogóle jest. Bo nie otwierałem tej lampy. Cały rok stała i nikt ją nie ruszał. Teraz akurat zobaczyłem, mówię, bo coś mi za cicho było, bo ona sobie taki lekki głosik tam wydaje, jak jest włączona, coś tam było słychać, ten wentylator, ale mówię, no nie słychać nic. Także wyniosłem to na zewnątrz, bo gdyby tam coś w środku żyło czasem jeszcze i by mi to teraz tutaj czmychło, to by było nieciekawie, jakbym to miał w domu, nie chciałbym tego. E, tutaj obok mam nową taką lampę, ponieważ one były dwie, wtedy kupiłem. E, no jedna się zużyła, druga jeszcze jest, ta jest chyba biała cała, jak dobrze widzę. Także no to co, próbujemy to otworzyć. Dobra, otwieramy przed dwoma rękami. Oho. Wiecie co, może wezmę kamerę, żebyście mogli zobaczyć. O. Czekajcie, odwrócimy się od słońca. No tu w środku już coś widzę, coś tam jeszcze utknęło, co nie wypadło, coś dużego chyba.
No i zerknijmy do... Oho! No, moi drodzy, nałapało tego. No, nałapało, nałapało. Są komary między tym. Tak, są rzeczywiście komary. Jakieś muchy. Tu nawet chyba ta końska mucha, tak zwany bąk. Też złapany. No jest tu tych komarów trochę. O, tu też komar. Leży jeden. No, następny komar, jeszcze jeden komar. Muchy. No i cała masa tych takich e, moli, bo mieliśmy znowu inwazję moli. E, I widzę, że te mole wszystkie wyłapała ta lampa, bo nie ma już ani jednego tego mola, także no widać, że po prostu zrobiło to robotę. No rok czasu pochodziła, no i tu też jeszcze coś między tym leży dużego. Tutaj, gdzie jest ten wentylator w środku. Możliwe, że u mnie naszło za dużo kurzu i ten wentylator przestał działać. Bo widzę, że to jest wszystko naprawdę mocno, mocno zakurzone tutaj. O, widzicie to? Jest naprawdę to mocno uwalone. No i tu w środku też naprawdę widać tam te pajęczyny i to wszystko aż w środku. Także całkiem możliwe, że u mnie to przez kurz ten wentylator siadł, no ale tego się nie da uniknąć u nas w domu, bo my ogrzewamy po prostu, no wiecie, drewnem i ten popiół jak się wybiera z pieca, to zawsze po prostu będzie coś takiego. Także filmik chyba jednak będzie dla Was, bo widzę, że to ma sens. Także nie będę go musiał kasować. Najfajniejsze jest w tym wszystkim, że to bardzo mało prądu pobiera, ponieważ to jest na U S B, czyli zwykłą ładowarkę z telefonu. Można to nawet i zwykłe U S B z laptopa podłączyć, cokolwiek, gdzie macie zasilanie. Dlatego to jest bardzo, bardzo mało prądu, które to pobiera i to też jest dla mnie bardzo ważne tutaj, chociaż no mamy ten prąd z tych paneli, ale w zimę no niestety trzeba się z tym oszczędnie liczyć. A ta lampa chodziła u nas cały rok też i w zimę. Bo niekiedy jak się drzewo przynosi zimne z dworu, to z tego drzewa też potrafiło coś wyfrunąć, czy jakaś mucha, czy nie wiadomo co jeszcze. Dobrze, otwórzmy sobie jeszcze to. Co to jest? A, tu coś dodali, czego w tamtej nie miałem. Niby jakaś... E, jakiś wabik chyba zapachowy, ale tego nie będę używał, bo tam może być prawdopodobnie jakaś chemia w środku. Jest instrukcja. No i próbujemy to wydrzeć. A nie, nie jest biała. Myślałem, że będzie biała. Na opakowaniu było białe namalowane. To jest to samo chyba. Mhm. Dokładnie to samo. Ta samiutka lampa. Identyko.
Także będziemy ją sobie zaraz znowu podłączać. Spróbuję Wam jeszcze nagrać, jak tutaj będzie chodzić, ile to hałasu robi, bo słychać ten wentylator, przynajmniej w tamtej było słychać, nie wiem jak w tej, ale było go tak leciutko słychać, ale dało się przy tym nawet spać, jakby to stało troszeczkę w drugiej części pokoju naszej, e, gdzie śpimy, a nie zaraz koło ucha, także na spokojnie dało się przy tym spać. Także moi drodzy, taki gadżet. Taki gadżet, jeżeli by Was interesowało, ja nie mam tutaj żadnej współpracy z tym, chciałem tylko się po prostu tym podzielić, ponieważ jest to tanie i skuteczne. To musicie sobie wpisać w Allegro lampa owadobójcza, może dopiszcie U S B jeszcze, a jak nie, to lampa owadobójcza i, y, czy z wentylatorem można też w fazie wpisać, bo ona ma ten wentylator, właśnie dlatego to tak fajnie działa, bo to zaciąga po prostu, jak tu podlatuje komar, to jego wciąga do środka, czy mucha i tak dalej. No i dlatego pewnie taka skuteczna ona też jest. I gdzieś około piętnastu złotych, tylko powiem tak, widziałem też inne modele, które wyglądają trochę inaczej. Nie wiem, czy one działają. Ja sprawdziłem ten model i nie jestem wam w stanie powiedzieć, czy te inne będą działać, bo były też i za jedenaście i dwanaście złotych, wyglądały trochę inaczej. Zobaczcie dobrze. Ta jest okrągła. Cała okrągła. Coś takiego. Dlatego no, nie powiem wam, czy te inne będą działać, czy nie będą działać. Ja wam pokazałem efekt po roku czasu z tej, która tu przechodziła i powiem wam od razu, że po roku czasu u mnie padła. Możliwe, że przez kurz. Ale przez, za piętnaście złotych mieć spokój z komarami w pokoju, w dół z muchami, innymi rzeczami, czy nawet te mole, które się wdały, to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Bo niektórzy kupują jakąś chemię, która jest trująca, te zapachy wszystkie i tak dalej, które są dużo, dużo droższe, żeby się pozbyć komarów. To ja wolę kupić taką lampę, nawet niech ona sobie rok pochodzi i się zepsuje za piętnaście złotych, a nie mam żadnej chemii w domu, nic i tak dalej, bo no tu prawdopodobnie będzie jakaś chemia, dlatego tego na nie używam. Ale tu nie miałem nic takiego nawet włożonego, bo tu takiego czegoś mi nie dali wtedy i ona i tak zrobiła swoją robotę, bez tego wabika nawet. Także moi drodzy, zerknijcie sobie, jak was to interesuje, na Allegro. Tak jak mówię, musicie sami popatrzeć, tylko dobrze patrzcie, jak ona wygląda. To jest ta. Za inne nie ręczę, nie wiem. No i tyle. Idziemy do domu podłączyć nową i pokażę wam, jak to działa jeszcze. No i tutaj mamy ją już podłączoną. Ona tutaj u nas stoi w rogu. No tu trochę będzie zagłuszać wam, bo tu obok jeszcze o akwarium też stoi, które też sam sobie lekko podtrzymuje. Ale spróbuję podejść bliżej i posłuchajcie sobie, tak mikrofonem podejdę, jaki to jest odgłos tego wentylatora, żebyście wiedzieli.
Coś takiego. Także tak to mniej więcej słychać. Oczywiście u nas w nocy są wszystkie światła pogaszone. Też i z akwarium. Jest tylko i wyłącznie to światło tutaj z tej lampy. Więc jak są jakieś komary, tego typu rzeczy, no to one automatycznie ciągną do tego światła i nie pałętają się gdzieś w inne światło, bo jak będzie na przykład inne światło, gdzieś włączona jakaś lampka nocna, to prawdopodobnie macie szansę, że ten komar do tej lampki nocnej pójdzie zamiast do tego. Ale jak już tutaj wyjdzie, to go już tutaj ładnie to wciągnie. Nie jest to jakaś super duża moc, ale widocznie wystarczająca, która pozwala, żeby tam wciągnąć te bestie do środka. Także może Wam się to przyda, nie jest to majątek. Tak jak mówię, nie mam tutaj żadnej współpracy, jakie firmy tam kupicie, bo jest kilka firm chyba, które to sprzedają. To tylko jest dla Was taki tip ode mnie, coś co fajnego sam sprawdziłem i co może się Wam przydać. Także tyle na dziś, trzymajcie się, hej!